Podróż z klimatem i z pasją rozpoczynamy w województwie podkarpackim. Docieramy do gminy Lesko, a konkretnie do urokliwej wsi Bóbrka, położonej nieopodal Soliny. To właśnie tutaj swoje miejsce do życia, a także zagrodę edukacyjną należącą do ogólnopolskiej sieci zagród edukacyjnych stworzyli państwo Dorota i Andrzej Kusz.
Proszę sobie wziąć trochę tych gałązek. O.
Tylko nie skaczcie!
One będą się opierały o kurtkę kopytkami, bo tak potrafią.
Wizyta musiała rozpocząć się od największej atrakcji zagrody, u włochatych mieszkańców pastwiska. Państwo Kuszowie od lat zajmują się hodowlą kóz karpackich, które objęte są programem ochrony zasobów genetycznych. Kozy przyjmują gości bardzo entuzjastycznie, nierzadko aż za bardzo chcąc się zaprzyjaźnić. Koza Lodzia okazała się szczególnie towarzyska.
Rozpoznaje pan wszystkie kozy, mają swoje imiona.
Tak, no jest Lodzia, Władzia, Madzia, Jadzia, Badzia. Także jest no, wszystkie na dzia, prawda? To tak, żeby się ładnie rymowało.
Piękny babiniec. Jaka to jest rasa?
To jest koza karpacka, koza, która niegdyś w tym rejonie była bardzo popularna. Było jej bardzo dużo przed wojną, w dwudziestoleciu międzywojennym. To z opowieści babci nawet, Ani, świętej pamięci, wiem, że tych kóz właśnie było bardzo dużo. Ale po wojnie niestety nie była hodowana, praktycznie groziło jej wyginięcie i od niedawna zupełnie zaczęliśmy hodować te kozy. To Instytut Zootechniki z Bali z Krakowa stworzył program restytucji rasy i w tym uczestniczymy.
Bo jest to rasa zachowawcza.
Jest to rasa zachowawcza, rasa, której grozi wyginięcie i jeżeli tego by nie zrobiono, to prawdopodobnie w najbliższych kilkunastu latach ona by całkowicie została zgubiona przez hodowlę.
Obcowanie z tymi zwierzętami to czysta przyjemność. Marysia mogła poczuć się jak przybywający do zagrody najczęściej najmłodsi goście. Najpierw spróbowała swoich sił podczas karmienia rogatego zwierzyńca, co okazało się wyzwaniem. Momentami musiało dojść do pertraktacji, ale udało się chyba osiągnąć zadowolenie stada.
Lodzia, chodź, masz, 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 Lodzia! Chodź, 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 chodź.
Lodzia! Lodzia, chodź tutaj, zostaw kamerę.
Nie reaguje. Kamera jest bardziej interesująca, <laughs> tak, jest atrakcyjniejsza dla niej.
Atrakcyjna.
W międzyczasie okazało się, że niektóre kozy postanowiły posilić się trawką poza płotem, co spowodowało małe komplikacje, które jednak szybko zostały opanowane.
A jaka jest państwa historia w tym miejscu?
To znaczy tak, ja oczywiście wyjechałem, bo jak to bywa z młodymi ludźmi, każdy chce wyjeżdżać gdzieś, prawda? Ja też wyjechałem do Wrocławia.
Ale jest pan... Zostaw!
To jest Lodzia. Lodzia chce zjeść kamerę.
To jest Lodzia, tak.
Czyli pan jest stąd, kontynuując rozmowę.
Ja jestem stąd, wyjechałem do Wrocławia na studia, tam skończyłem studia zootechniczne, później jeszcze architekturę krajobrazu na Politechnice Wrocławskiej i tam poznałem moją piękną żonę, którą tutaj przywiozłem w Bieszczady. Długo to trwało, bo tam zaczęliśmy zakładać rodzinę we Wrocławiu. Ja pracowałem w ogrodzie zoologicznym u państwa Gucwińskich, byłem asystentem pana Gucwińskiego. No ale jak to mówią, ciągnie wilka do lasu. I wróciłem. Zaczęliśmy budować ten dom przeznaczony pod agroturystykę. No i później przyjechała żona, nie miała wyjścia. Wiedziałem, że czas pracuje na moją korzyść. <laughs>
Skąd ten pomysł, żeby stworzyć tutaj zagrodę edukacyjną?
Ja jak z wykształcenia zootechnik lubię pracę ze zwierzętami, a w zagrodzie edukacyjnej, które wtedy powstawały, bo to było ile, 12 lat temu bodajże, pierwsze powstawały i my jesteśmy od początku. W zagrodzie edukacyjnej też chodziło o to, żeby numer jeden, oprócz jakichś zajęć artystycznych, był też komponent rolniczy, prawda? I tym komponentem rolniczym, no akurat dobrze się złożyło wtedy. Na początku były owce oczywiście, wrzosówki, no a później, parę lat później, jak już program, wiedzieliśmy, że program będzie wdrożony, postanowiliśmy przejść na kozy karpackie, dlatego że koza karpacka no, jest bardziej komunikatywna.
Przybyli goście przychodzą tutaj z panem na pastwisko.
Tak. Goście przychodzą bardzo chętnie na pastwisko, uczestniczą na przykład w doju, w karmieniu. Często jest tak, że przychodzą tutaj na to pastwisko na cały dzień. Tam w tym lesie za nami rozkładają sobie leżaki, czytają książki i mają no, wspaniałe towarzystwo, bo kozy są cały czas z nimi.
Błogi relaks na łonie natury to prawdziwa terapia, którą wzmacnia obecność zwierząt. Najczęściej kozoterapię stosuje się w pracy z dziećmi oraz seniorami. Dla dzieci kozy mogą być alternatywą wobec większych zwierząt, np. koni czy osiołków, ze względu na swoje niewielkie rozmiary. Zadaniem kóz jest poprawa funkcjonowania społecznego, emocjonalnego i poznawczego. Obecność zwierząt pozwala także łatwiej przełamać bariery, z którymi się borykamy.
Jak reagują dzieci właśnie na takie towarzystwo i na takie atrakcje?
No tutaj nie ukrywam, jak powiedzmy przyjeżdżają grupy młodzieży do zagrody edukacyjnej, to te najbardziej interesujące zajęcia dla nich odbywają się tutaj i w zasadzie ja mówię oczywiście o tej rasie, co interesuje dzieci starsze, prawda? Natomiast dzieciaki powiedzmy
Oj, bądźcie grzeczne.
od przedszkola do powiedzmy do trzeciej klasy, no to robią dokładnie to, co my w tej chwili, prawda? Karmią te kozy, wygłaskują je, przebywają z nimi, jak mają jakieś smakołyki w torbach, to oczywiście kozy doskonale wiedzą, gdzie to jest, <laughs> więc przeszukują wszystkie plecaki. Oczywiście to jest zdarzenie bardzo, bardzo wesołe, więc dzieciaki się cieszą z tego powodu, nawet prowokują kozy, żeby właśnie to robiły. Także wszystkie kanapki, wszystkie jakieś jabłka, pomidory i gruszki są chętnie zjadane.
A moje gałązki już pięknie obgryzione.
No moje też. Ale
Jeden biedny listek pozostał.
one później sobie zjedzą jeszcze gałązki, jak im to zostawimy tutaj, bo będą też sobie...
Proszę. Nic się tu nie zmarnuje.
Nic się nie zmarnuje, tak jest.
Czyli można powiedzieć, że tutaj przeżywa się taką kozoterapię.
No coś w tym stylu, chociaż nigdy tego tak nie nazywaliśmy, ale chyba tak, bo ja nie ukrywam, że kozy to są takie zwierzęta, które pomogły nam troszeczkę ten sezon turystyczny rozciągnąć tutaj w Bieszczadach. Oczywiście jest degustacja mleka zawsze, kto chce, ten sobie może podoić kozę.
Czuje się pan tutaj szczęśliwy, jak tak pan sobie myśli wstecz, czy to była dobra decyzja kiedyś, że wracam na Podkarpacie?
Tak, koło w moim przypadku się zamknęło. Nawet niedawno miałem taką dyskusję ze znajomymi, którzy twierdzą, że większość młodzieży stąd wyjedzie, prawda? I oczywiście zgadzam się z tym, bo człowiek w pewnym momencie ma naturalną jak gdyby chęć do zwiedzania. Chce zobaczyć, co jest tam dalej za tą górą i później jeszcze dalej, jeszcze dalej. Ja pojeździłem trochę po świecie, ale spróbowaliśmy przejść tutaj i to chyba dobrze zapracowało.
Możemy teraz sobie usiąść i posłuchać tej muzyki dzwoneczków.
Tak. No chodźcie, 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 chodź, no chodź, chodź.
Pograjcie nam. Chodź.
Po wizycie na pastwisku, które Marysia opuszczała z żalem, powracamy do zagrody, gdzie można skorzystać z wielu atrakcji, między innymi z nauki garncarstwa, którą prowadzi pani Dorota. W końcu ulepienie swojego dzieła pod okiem artysty rzeźbiarza to prawdziwa przyjemność. Taka nauka z pewnością nie pójdzie w las, podobnie jak umiejętności zdobywane podczas innych artystycznych warsztatów oferowanych w tym miejscu.
Co pani tutaj robi? Widzę piękne kuleczki. Z czego one są?
Tak. Kuleczki są z filcu, a ten filc powstał z naszych, znaczy powstał z wełny, którą pozyskaliśmy z naszych owiec.
Tutejszych, bieszczadzkich.
Tak.
<laughs> To klimatycznie. I każdy, kto tutaj przyjedzie, może wziąć udział w warsztatach.
Może. Może wziąć udział w warsztatach filcowania wełny. Wełnę oczywiście można filcować na sucho, taką specjalną igłą, z tym, że no, nie jest to łatwe.
Brzmi już skomplikowanie.
Igły się często łamią, natomiast filcowanie na mokro jest o wiele łatwiejsze i my to właśnie robimy, dlatego z dziećmi filcujemy takie.
<laughs> A te kuleczki kolorowe, piękne, do czego służą?
A te kulki są po to, żeby trochę rozjaśnić tą wełnę, bo ona jest szara, bo takie mamy owce wrzosówki i tak wpadliśmy na pomysł, że to będą drewniane kulki i do tego kolorowe rzemyki.
Jakie dzieła powstają z takich kulek?
No najczęściej dzieci, które są u nas na zajęciach, to robią z tego albo breloczki, Albo wisiorki takie na szyję.
Jak goście reagują na tego typu atrakcje?
No, są bardzo zadowoleni, to prawda, wyjeżdżają uśmiechnięci. No jest to coś, co no, odrywa ich trochę, zwłaszcza dzieci, odrywa od komórek, komputerów, telefonów, więc no, na pewno są to fajne zajęcia, które ich przyciągają.
Zagroda edukacyjna przyciąga tu wielu gości?
Zagroda edukacyjna, tak, zwłaszcza szkolne dzieci. Dzieci, no, u nas najczęściej są to dzieci ze szkół podstawowych.
Czuje się Pani tutaj spełniona w tych Bieszczadach, bo słyszałam, że miłość Panią tutaj przywiała.
<laughs> No było to bardzo dawno, dawno temu.
<laughs> Ale czy Pani jak poznała męża, czy Pani w ogóle słyszała, że on jest z Bieszczad, że być może kiedyś będzie chciał tam wrócić, czy nie było o tym mowy?
Znaczy słyszałam, <laughs> że się urodził tutaj. Natomiast mówił oczywiście, że nie wróci nigdy, ale po kilku latach okazało się, że jednak ciągnie wilka do lasu.
Jakby wrażeń było mało, na koniec pan Andrzej pokazał jeszcze, jak wyglądają warsztaty bibułkarskie, które cieszą się ogromnym zainteresowaniem nie tylko płci pięknej. Można więc w tym miejscu nie tylko zdobyć nowe doświadczenia i wiedzę, ale także odpocząć i się zrelaksować.